Mam wrażenie, że ten snare trochę. Jest tutaj Mrożon bawi i uczy. Śmiejmy się! Pozytywna energia. Cześć, siemaneczko, z tej strony Mrożon! Mrożon! Dobra. Nie chcę przestać się bawić! Zeamsone feat Szpaku! Producent zeamsone! Reakcja! By Mrożon! A jeszcze ten beat jest epicki! Ale chórki! Choir!
Nie chcę przestać się bawić.
Okej.
Przez to czasami ze mną trudno jest i ciężko mnie strawić. Nie chcę przestać się bawić.
Okay.
I mam do tego pełne prawo, więc nie pierdol mi, że jestem za stary. Nie chcę przestać się bawić.
Nawet jak będę miał
Jeszcze raz.
Nawet jak będę miał tyle lat, ile ma
Nawet jak będę miał fajny, fajny smaczek, ale tak fajnie się wkręcił, stary. Takie przyspieszenia muszą się wkręcić. Muszę się wkręcić, wiesz, o co chodzi. Od razu plusik, bo się switchują. Fajnie, fajnie, bo to zawsze jest jakieś urozmaicenie numeru. Zeamsone, przepraszam, kurwa, zeamsone się switchuje ze Szpakiem. O, fajny, cieplutki wokalik wleciał. Dobrze się zapowiada, naprawdę spoko się zapowiada. Nie chcą się przestać bawić, co to oznacza? Ale nie wiem, przychodzi mi na myśl, robienie muzyki to jest zabawa, no ale to jest forma zabawy pewnie, bo to lubią, ale jest to też forma pracy. I git, i git.
Nie chcę przestać się bawić.
Więc nie przestawajcie się bawić.
Nawet jak będę miał tyle lat, ile ma centrum Warszawy, chcę być.
Pierdol mi, że
Jestem za stary, nie chcę przestać się bawić.
Okej?
A gdy przypomnę sobie, że to tak tylko wygląda w mojej głowie i kiedyś przecież było trochę gorzej, to mogę cieszyć się z tego, co teraz niosę, bo nie wiem, czy bym drugi raz tu doszedł.
Ej. Zeamsone, no sobie tu poleciał tak zwyczajnie raczej, nie mam nic dużo do powiedzenia. Przyjemnie. Ale czy kurwa tam jest troszeczkę inna stopa użyta w tym bicie, który produkował zeamsone? Czy tutaj jest zaskoczonko delikatne?
Bo nie wiem, czy bym drugi raz tu doszedł. Chroń mnie, dobry Boże.
Znaczy jest podobna, ale mam wrażenie, że jest trochę delikatniejsza, taka mniej punchy, jest delikatnie gładsza, nie wiem, jak to kurczę nazwać, pod klimat bitu, ale możliwe, że to jest ten sam sampelek, ale troszeczkę inaczej zmiksowany. Albo nie, no nie wiem, podobne brzmienia możesz wykręcić nam w chuj różnych sposobów. Ale tak szczerze, troszeczkę już miałem no jakiś przesyt tego, że podobne brzmienie produkował ta stopa, praktycznie co se tam nie odpaliłem, to była bardzo podobna, jak nie ta sama. I troszkę mnie to zniechęciło, więc tutaj to jest na plusik, nie? Dla mnie. Szpaku!
Doszedł. Chroń mnie, dobry Boże.
Mój blok to moja bestii, w dresikach słodziaki mam coś, co cię uzależni. Ze mną cały skład, mam ochotę na głupoty. To hardkorowe życie zamienia ludzi w koty.
A ja wciąż nie chcę przestać się bawić.
Tu gitarka fajna tam w tle, teraz pianinko wchodzi.
I tęsknię czasami za tym, czego nawet nie chcę już, stary. Mówią więcej odwagi.
Ale mam lęk przed nieznanym, więc chcę w życiu trochę pewnej zabawy mieć.
Nie chcę przestać się bawić. Wspominałaś, jak pijany otwierałem tą butelkę kluczami.
Ej, fajny klimacik jest tu stworzony, taki przyjemny, trochę mimo wszystko wakacyjny, ale ja nie uważam, że to jest coś złego, ale taki lekko melancholijny, to pianinko fajnie sobie tutaj plumka, gitarka gdzieś tam też była, fajnie to wprowadza w klimacik, szpaku spokojna, jo, taka spokojna nawika, ale podśpiewana, ale taka troszeczkę lekko smutnawa, melancholijna. Mega mi to siedzi, nie? Mega mi to siedzi, naprawdę mega mi to siedzi.
Wspominałaś, jak pijany otwierałem tą butelkę kluczami. Ciągle tęsknię za wami, za czasami, w których zamiast płakać wszyscy trochę częściej się śmiali.
Nice. Okej. Nice. Śmiejmy się! Dobrze! Pozytywna energia. Pozytywna na zasadzie melancholijna. Wspominam, jak to kiedyś było spokale. Melancholia, drogie dzieci, działa w ten sposób, że ta przeszłość jest zawsze troszeczkę bardziej idealizowana, nie? Przez tą melancholię i często zapominamy, że w tych czasach, które idealizujemy, były też na przykład zjebane momenty, których już nie pamiętamy, ale to spoko, że nie pamiętamy, ale też miejmy to na uwadze, że nie było tak k***wa, się, jak sobie myślimy. Pewnie było, ale nie aż tak, jak to sobie idealizujemy w głowie, wiesz co? Tutaj Mrożon bawi i uczy. Dwa.
Częściej się śmiali. Nie chcę przestać się bawić.
Zabawa!
Przez to czasami ze mną trudno jest i ciężko mnie strawić. Nie chcę przestać się bawić.
Ej, i mam do tego pełne prawo, więc nie pierdol mi, że jestem za
Dałem sobie głośniej i mam wrażenie, że ten snare trochę chyba jest albo za głośno, albo tam troszeczkę z częstotliwości takich nieprzyjemnych można by było go troszeczkę bardziej uolić. Jak sobie podgłośnię dużo bardziej, mam wrażenie, że ten snare troszeczkę za bardzo się wpila w ten mix.
Chcę przestać się bawić.
Ej, i mam do tego pełne prawo, więc nie pierdol mi, że jestem za stary.
Troszkę chyba, no.
Nie chcę przestać się bawić.
Nawet jak będę
Ale to też nie jest tak, że nie jest też coś takiego, co bardzo wybija i co też słuchaczom będzie jakoś przeszkadzać, no to nie, no to raczej nie będzie jakoś bardzo przeszkadzać, ale no, ale delikatnie można by go troszeczkę opanować, nie?
Dorosłe sprawy, więc nie pierdol mi, że
jestem za stary, nie chcę przestać się bawić.
Fajna gitarka, no. Jest to melancholijne, jest to jakiś klimacik fajny zbudowany. Podoba mi się, k***wa. Naprawdę mi się podoba. Tych 7 dam nie sprawdzałem, bo szczerze mówiąc nie jestem fanem tych zabiegów. Bierzemy melodię z innego hitu. No, już stwierdziłem, że dobra, będę mówił pewnie podobne rzeczy, ale tutaj naprawdę wydaje mi się, że będę wracał do tego numeru. Tutaj mamy snippet.
To polityka dzielnicy, musisz przedstawić im wszystkim alibi.
Wow!
Jebią policję, a sami robią dochodzenie, jakby zobaczyli dziewczyny.
To będzie agresywnie. Tyle ode mnie!